Cześć, jestem Roksana Brokacik. W tym odcinku będę Wam pokazać, jak rysuję obrazek. No to zaczynajmy. Tu mam niebieski. Ciekawe, czy on pisze. Zobaczymy. Dobra, pisze. Tak. To będzie woda. A jak się wypisze mazak, to mam drugi. Ale chyba też nie pisze. Dobra, wystarczy taka woda. Trzeba trochę te tu poprawić. Mam taki sam mazak, tylko że on jest taki z lepszym wkładem. Dobra. Dobra, może być. Nie poprawimy. Dobra, może być. Teraz narysuję chmurki. To będę takim niebieskim robić. Dobra. Nie umiem tak za bardzo rysować chmurek, no ale spróbuję. Może być taka. No dobra. Może później jeszcze dorysuję chmurki, ale teraz namaluję zachód słońca. To się robiło pomarańczowym, chociaż nie wiem, czy odpiszę, ale mam drugi jeszcze pomarańczowy. Trochę koślawe muszę poprawić. Takie? Dobra. Dobra. Jeszcze takim żółtym poprawię. Bo taki nie jest taki zachód słońca. Teraz żółtym spróbuję prawić. Dobrze. Tu żółtym. Dobra. Dobra.
Tak zachód słońca wygląda. Dobrze. Teraz zrobię jeszcze takie coś. Takim ciemnym mazakiem zrobię. Takie chlap, że woda chlapie tak. Albo deszcz pada. Dobra. Jeszcze chmurę mogę dorysować. Taką fajną. To to zrobiłam. Dobra. Okej. Dobra. Czy tu? Dobra. Może być. Co by tu jeszcze domalować? Dobra. Nie zapomnijcie o subskrypcji i dawanie łapek w górę. Filmy u mnie na kanale będą się pojawiać nie dwa filmy dziennie, tylko jeden. O 18. To by wyglądał tak mój obrazek. Taki. Nie mam takich talentów, ale może być. To by byłoby już na tyle. No to pa pa!